O, o nie, kamerka mi zahaczyła. Nikodem! Uważaj! Uważaj!
Tu do góry!
Państwa pięknie my się wpakowali poza trasę. Straciłem jedną nartę.
Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj wybraliśmy się razem z Nikodemem, przywitaj się.
Witam wszystkich.
Chyba wszyscy go już znają. Wybraliśmy się na narty po lesie. Nikodem nie za bardzo umie jeździć, ale umie jeździć.
Znaczy, umiem jeździć, ale nie po lesie.
Zachęcam was do subskrybowania kanału.
Oraz e,
Łapki w górę.
udostępniania oraz wspierania naszego kanału.
No.
Podbijajcie ten film.
Ostatnio Polsat był u nas. Kto, kto nie widział, wejdźcie sobie na, na YouTube'a. Znajdzie. Cześć, chwila.
Siemanko, zdobyliśmy cel.
Toskowa Góra zaliczona, tam jest wieża, tu jest napis.
Zaliczona.
Nie widać go, bo jest zaśnieżony, ale uwierzcie mi na słowo.
No i co?
I co?
Dzisiaj jest Sylwester i no nie możemy siedzieć w domu.
No właśnie, nie możemy siedzieć w domu.
Musimy też ostatni raz w tym roku zjechać na nartach.
To, to normalny w Sylwestra siedzi w domu.
Tak, i w Sylwestra chcielibyśmy wszystkiego najlepszego wszystkim życzyć z okazji Sylwestra, a my w Sylwestra idziemy na nartach.
Tak.
Ja mam czas.
No, a zaraz się ciemno zrobi.
Mamy cały rok.
No chyba dobrze, nie?
Dobra, jest G.
Ej, a ja...
Chciałem ubrać nowe narty, ale stwierdziłem, że lepiej nie. Ej, nikt nie może... O, o nie, kamerka mi zahaczyła.
Dobra. Jest jest pierwszy.
Ja czemu ja?
Jest pierwszy.
Jedźcie, jedziemy razem wszyscy.
Dobra, i teraz tak, teraz.
Ło, tu jest tyle kamieni.
Daj no Nikodemkiem.
Ej.
Uuu! Teraz ty kupasz pierwszy, bo ja muszę teraz z
Nie.
O, oj, oj, bliet.
Nikodemem.
Dobra, to jak będzie, jak będzie, ej, jak będzie ta prosta, to przed tym najgorszym się zatrzymie.
Ała, moje, moje podeszły. Dobra.
<laughs> No siema.
Dobra, i
Ej, nie no, bratki, ale...
Koniec.
Uwaga!
Ja tu jadę i stoję.
Uuu!
Dobra,
No bo dobra.
Oj! Szymon, sorry.
On ma słabe narty. On ma, on ma te. Nowe podeszwy ma.
Wiem, ale tutaj nie hamujemy, tutaj nie hamujemy.
On ma nowe te.
Ale ja tutaj nie hamuję.
Ty masz nowe, nie?
Eee.
Ej, co to jest? Czemu to drzewo jest pap?
Uwaga, bo ja tam będę skakał. Pan Paweł, edycja Kuba. Nartostrada. Co się tam dzieje? Ja to chyba tutaj na nich poczekam, bo...
Pizza! Au!
Nie, tak, tu, tak się wywraca się, tylko ja tak się umiem.
Co? Ała!
Nikodem! Uważaj! Uważaj!
Tu do góry!
Wow.
Jest jeszcze stary śnieg! No! O kurde!
Nie, no Nikodem. Jak ty z nami pojedziesz do Szczyrku?
Ała!
Nie, no dobra, nie, jednak nic.
Mi jest zimno.
Uwaga!
Wow.
Idziemy. Wyspałeś się?
Nie, no, znaczy tak jest dobrze.
Wyspałeś się?
Tak po nim, że nie. Tak średnio.
Tak się pakujemy tutaj. Co?
No i my wyjechali. Witam ponownie, dojechaliśmy. O kurde. Zobaczcie, kto tu z nami jest. Pan wiceprezes Grzegorz Sewioło.
Tak, to ja. Taki wiceprezes, że sprzętu nie mam ze sobą, muszę pożyczyć.
Ale nie, nie.
Ale
Ale jest wypożyczalnia.
jest wypożyczalnia.
Że ogarniemy. Dobra, trzeba się ubierać, bo zimno.
Plecak bierzesz? Zrobiłem.
Idziemy. Cała ekipa idzie.
Nie, słoneczko jest do opalania idealne.
Jest cieplutko, słoneczko świeci. Idziemy po karnety.
Troszkę zimno.
Mi się nie mieszczą narty. O, no i tak można jechać.
Uja.
Ja chciałbyście się przejechali wyciągiem na Goryczkowy, na Kasprowym. Masz podwójne dwa siedzenia, jest taki bardzo stary wyciąg. I tam jedziesz, to ci czepie, tak?
Fajnie.
<laughs>
Fajne przeżycie.
No.
Jest przygoda.
Mają remontować tam, chcieli tam remontować wszystko, ale się ekolodzy nie zgadzają.
Albo tak się wydaje, jak się na to patrzy.
No i tam później przeszło do sądu, w sądzie też się ktoś nie zgodził i takie. Ekolodzy zatrzymują wszystko.
Takie czasy.
Fajnie. Fajnie, ale nogi mnie siadną.
Żyk. Dobra, bo na środku stajemy. A wiesz, jak się wyładowało, wylatało ładnie? Paweł mi tu wciągnęło pomiędzy moje. Jeszcze...
Dobra, na górze to się zrobi.
Ej, dobrze to założyliśmy. No, to jest O P jakby, ale oni tu wiedzą, bo tu w Szczyrku strasznie.
O kurwa. Co? Co?
Patrzcie, skąd trzeba zjechać. O!
Nie. Ja. O Boże.
Wiem teraz schizę.
Ja cię kręcę.
Jak ci to pojechało do tyłu?
Tak.
Yeah. Teraz, panowie, łapiemy wiatr pod narty.
Ja chyba wyskoczył, kurwa.
Ja też nie wiem, czemu T T tak wysoko stoi.
Proszę Państwa, pięknie my się wpakowali poza trasę. Składam petycję do Szczyrk Mountain Resort za to, że otworzyliście. Jest napisane na stronie, że trasy czarne i czerwone na Skrzycznym są otworzone, a my tu wjechaliśmy. I nie ma nic. Kurde, tam ci jadą z tyłu. Nie wiem, czy ich tam widać. A to już końcóweczka. Ale powiem wam miejscami. Niestety nie mogłem wam tego pokazać, by się rozładowała kamera przez ten mróz. Ale miejscami tu uh, było ostro. Było kurde ostro. No, także ten. Straciłem jedną nartę.
I robię sobie ten zjazd. I szukam narty, nie? Kurde. Nie wiem, gdzie ona mi wypadła. Ale no, fajnie, nie? Normalnie super. Nie dość, żeśmy się wpakowali w jakąś czorno zamkniętą trasę, to teraz jeszcze muszę jechać i szukać narty. Mam nadzieję, że mi wypadła tam, jak wsiadałem, ale zobaczymy. <laughs> No i tym razem już z dwoma nartami. Jadę do góry do nich wszystkich.